Ja byłem, znaczy przy ojcu. Na wsi się urodziłem i tam był taki nasz bardzo dobry przyjaciel. Pan Dzierzgowski był niby dowódcą kompanii naszego tego, a, a dowódcą batalionu to był pan Bąk e, Żebrowski. No i zawsze tam mieliśmy kontakty takie, bo ja mając e, siedem lat, mama mi zmarła, ojciec był dłuższy czas wdowcem i tam dużo, wszyscy się zbierali, przeważnie u nas cała, u naszej ta podziemna organizacja. No i, i mnie się to bardzo podobało. Jak już podrosłem, to mnie wzięli za takiego, żebym roznosił rozkazy jakieś, to ja, ja byłem taki dość odważny i lubiałem, znaczy wojsko bardzo lubiałem, lubiałem broń, bardzo lubiałem. I ja roznosiłem, dość daleko chodziłem, bo nawet później jak już podrosłem, to nawet trzydzieści kilometrów do Kolna z Łomży, z tego, z Łomży chodzi, jeździłem rowerem. Dopiero w pięćdziesiątym trzecim roku przysięgę złożyłem w Narodowych Siłach Zbrojnych, bo do Narodowych Sił Zbrojnych to szli prawdziwi Polacy. A weź mi, ja nie chcę ostrzeżać y, akowców, ale tam każdego przyjmowali, kto, kto szedł. A tu to musieli przyjmować tylko takich prawdziwych patriotów, prawdziwych Polaków, który miał opinię. Miałem szesnaście lat, bo wcześniej nie, nie chcieli przyjąć przysięgi. To złożyliśmy nawet we dwóch z takim moim bratem ciotecznym, Korytkowski, taki Władysław. On w Nowogrodzie mieszkał i żeśmy tam składali przysięgę przy takim, przed takiego, on był dowódcą plutonu. No i ja cały czas roznosiłem te ulotki, no. Z bronią nie walczyłem, bo jeszcze za młody byłem i przez ojców miałem zakazane. A ojciec mój był w organizacji Narodowych Sił Zbrojnych, bo był starym żołnierzem, był w wojsku od osiemnastego roku do, do dwudziestego pierwszego, dopiero wrócił z wojska i miał do czynienia dużo z tymi partyzantami oczywiście. Dowódców to nie, to najwięcej ten pan Żebrowski przebywał u nas tam i u mojego stryjka, bo stryjek mieszkał nad, tako, nad takim stawem i takie tam trzęsawiska były. I ten Żebrowski bardzo lubiał tam y, ukrywać się, bo były takie trzęsawiska, tam trzeba było znać przejście, y, znaczy, żeby przejść przez to, bo tak to wpadł po samą szyję.
Czy ryzykował pan życiem, będąc w konspiracji?
No trochę ryzykowałem, bo miałem te rozkazy, nawet do butów chowałem i tego, a tam walna droga była do, do, do Kolna, tam aż za Kolno troszkę. No tam ze trzydzieści kilometrów było. No miałem takie przeżycia niebezpieczne. Czasem przeprowadzałem, bo ojciec się ożenił tam od tej wsi, co ja zamieszkałem, Sławiec, ożenił się trzy kilometry tam. I, i ja, takiej Bożenicy. I ja przeprowadzałem ich przez las. Młody chłopak <laughs> byłem, ale się nie bałem. Tam był cmentarz ruski i tego. I taki byłem odważny. Warto było ryzykować. Walczyłem po to, żeby ci młodzi lepiej żyli jak ja, bo ja troszkę biedy przeszedłem. Byłem na ewakuacji, jak ruskie tu wstąpili. No i przeszłem trochę głodu i, i, i takie moje życie było. I chciałbym, żeby te życie ludzkie było takie, jak się należy, tak, takie jak już teraz są.